Dziś na tapetę weźmiemy ciągnik siodłowy ze stajni D A F-a, który od lat okupuje w Polsce czołowe miejsca w rankingach rynkowych. Pod pewnym względem ciężarówka szczególnie podoba się użytkownikom.
Jeździłem wszystkimi samochodami, tak można powiedzieć, jakie, jakie są dostępne na rynku marki, jeśli chodzi o marki samochodów. Każda ma coś w sobie, tak? Nie ma takiego idealnego samochodu, nie? No co mogę powiedzieć, w D A F-ie na przykład, jeśli chodzi o kabinę do mieszkania dla kierowcy, no to chyba nie ma lepszej kabiny w tej chwili, tak?
Oj, to z pewnością nie jeździłeś Amerykańcem z salonką. Ale wracając na ziemię, ciężarówka to nie tylko kabina, a cała maszyneria i wiele możliwości wystąpienia usterek.
Jedna taka poważniejsza awaria, która była, to, to zaraz z początku sprężarka klimatyzacji się rozleciała tak naprawdę, łożysko w tej sprężarce.
Nowe było i wysiadło. Chyba klima była za mocno używana, coś cię tam jeszcze w tym aucie napsuli.
W D A F-ie też pompa wody, gdzieś tam było tak, że przeciekały pompy wody. Też pojechaliśmy na, na akcję serwisową, wymienili pompę wody i do tej pory nie mamy żadnego problemu.
No pewnie, jak nie ma tam wody, to nie cieknie. Właśnie taki problem znikającego płynu z układu chłodzenia pojawił się w innym aucie tej marki z dwa tysiące szesnastego roku.
Po przejechaniu pierwszych dwudziestu siedmiu tysięcy kilometrów zaczęły się ubytki płynu chłodniczego. Czas od dolewek tego płynu chłodniczego się skracał, aż się skończyło finalnie, że co cztery i pół godziny jazdy dolewałem pełny zbiorniczek płynu chłodniczego. I wszyscy zachodzili w głowę, dlaczego no taki ubytek, a no nie, niestety nigdzie nie widać, gdzie to ucieka, tak? No i w końcu finalnie wzięli silnik pod e, komputerową lupę, można tak powiedzieć, i wykazało, że na głowicy między trzecim cylindrem e, była mała mikroszczelina i w ten sposób ten płyn chłodniczy dostawał się do cylindra i w postaci pary wodnej do, do wydechu oraz do atmosfery.
No to już wiemy, dlaczego w dwa tysiące szesnastym królowała pochmurna pogoda. No ale i klimatyzacja w jednym aucie, i układ chłodzenia w drugim przechodziły choroby wieku dziecięcego. Wraz z dorastaniem pojawiły się inne problemy.
Po dwóch, dwóch i pół roku użytkowania, po jakiś, jak już samochód zbliżał się do, przebiegiem do pół miliona kilometrów, to już zaczęły się pierwsze usterki typu układu oczyszczania spalin. Pierwsza poszła sonda, po dwóch miesiącach jakaś pompa AdBlue poszła.
Zaczęło się. Zaraz się dowiemy, ile na dzień dobry D A F wyciągnie z kieszeni. Po części udajemy się do Opoltransu.
Sondę N O X mamy na miejscu firmy Dinex za tysiąc siedemdziesiąt złotych netto. Ewentualnie możemy ściągnąć oryginał za tysiąc czterysta dwadzieścia złotych netto.
Pompę AdBlue do tego D A F-a mamy również na miejscu. Jest to oryginał za dziewięćset siedem złotych netto.
Na oryginalną sondę trzeba będzie poczekać dwa trzy dni i wtedy koszt wyniesie dwa tysiące trzysta dwadzieścia siedem złotych netto za sondę i pompę. Jeśli weźmiemy to, co jest od ręki, zapłacimy tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt siedem złotych netto. Ale to nie koniec wydatków, bo już ledwie zipią w tym aucie akumulatory. Tu wybór jest duży.
Akumulatory różnego producenta również mamy na miejscu. No i ceny zaczynają się od trzystu osiemdziesięciu złotych za dynamika do centry wzmacnianej za pięćset dziesięć złotych.
Potrzeba dwóch, więc wydamy siedemset sześćdziesiąt za tańsze lub tysiąc dwadzieścia złotych netto za droższe. Swoje przeszły też opony z przodu. Sprawdźmy, czego można się spodziewać.
Opony na oś prowadzącą też mamy dużo rodzaju na miejscu i ceny zaczynają się od ośmiuset złotych za Full Runa do tysiąca pięciuset złotych za Continentala. Oponę Kelly mamy za dziewięćset sześćdziesiąt złotych netto.
Kolejny wydatek wyniesie więc od tysiąca sześciuset do trzech tysięcy złotych netto, bo przecież opony trzeba wymienić obie. Pozostała jeszcze jedna rzecz – pasek i napinacz.
Napinacz do tego samochodu Dajko za sto dziewięćdziesiąt złotych. Jeśli chodzi o pasek, mamy od dwudziestu siedmiu złotych do pięćdziesięciu złotych.
Ten wydatek zdaje się być ulgowy, bo sięgnie minimum dwustu siedemnastu lub maksymalnie dwustu czterdziestu złotych netto. Podsumujmy. Decydując się na najtańsze pozycje, wydamy razem cztery tysiące pięćset pięćdziesiąt cztery złote netto. Biorąc to, co droższe, dostaniemy fakturę na sześć tysięcy pięćset osiemdziesiąt siedem złotych netto. Wybór należy do Was.